Zaraz po Akali Udyr stał się najbardziej toksyczną jednostką. Patrzcie, co on robi. To jest po prostu totalnie zepsute. Wystarczy nam tylko jedna Aszka z tyłu i jesteśmy w stanie wygrywać. Ale nie martwcie się, jeśli Aszka zginie, nic straconego. Udyr stoi i po prostu wybije sobie przeciwnika. No i mamy to. Mamy tutaj bitwę na czarodzieja, dlatego ustawiłem się tak, żeby tutaj Jarvan sobie wskoczył, ta Aszka sobie mogła fokusować. Przede wszystkim Udyr z przodu, żeby tutaj nie poszły resety od czarodziei, chociaż tutaj widzę jednostki tak zaczynają padać. No i ten Udyr jest popieprzony ze względu na to, że tutaj mamy redukcję obrażeń. No i na duelistach również mamy redukcję obrażeń, przez to on jest po prostu niezabijalny. Wróciłem z troszkę normalniejszym ustawieniem. Y, tutaj mam jeszcze składniki, będę musiał je wykorzystać. Z Viego ściągniemy w końcu te łezki, żeby coś konkretnego ubrać. Chyba że nie zrobimy tego, no bo, y, właśnie zrobił się chyba niespodziewany koniec. Tak jest. No dobra, nie ma dwudziestu trzech wygranych, jest dwadzieścia dwa przegrana i win. Y, no i polecam zagrać takiego Udyrka.